Wow, wow, wow!
O mój Boże, ale tu się... Nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź.
Co one tak szybko?
Ale ja pierdzielę, raz, 2, 3, 4, 5.
Wow!
A pierwszy siad syn Eliota.
Wow!
Ile? 2, 4, 6, 8, 10.
Ja się nie spodziewałam, że one tak szybko przylecą.
Nie daliśmy rady.
Ja nie mogę.
Jasny gwint. Chodź, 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 chodź. Pięknie. 8.
Boż! Kto by się spodziewał, że one będą tak szybko?
Spodziewałeś, że tak szybko będą?
Nie, za cholerę nie, no co ty. Zobacz, tu następne, następne, Haniu.
Wow!
Chodź. Ale zobacz, Eliotowa krew, pierwszy syn Eliota się.
Ale jak on tak nagle przyleciał, każdy w szoku.
No, no. Patrz, następny.
Spodziewałeś, że tak szybko będą?
Nie, za cholerę nie, no co ty. Zobacz, tu następny, następny, Haniu. Chodź. Ale zobacz, Eliotowa krew, pierwszy syn Eliota. No, no. Patrz, następny. Następny, tu nie tam to sam ten. Dawaj.
Nie, to jest niesamowite. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. O, nie no, szok, fenomenalny.
Ty, ile ich jest?
O Jezu, po 10 na raz teraz.
Wow!
Dobrze. Więcej. 2, 4, 6, 8, 12.
Jaki lot!
Chodź, chodź, chodź. 14, tam 14.
Tam Hania jeszcze, tam z tyłu, za tobą, za tobą, za tobą.
Spokojnie, Olek.
Ale zobacz, co tu się dzieje.
Tutaj dolatuje jeden.
Pięknie.
Nie krzycz.
No, dobra.
Chodź, chodź, chodź.
No, dzięki. O, następne.
Ja nie mogę.
14, 16 następne.
<laughs> To będzie dobry lot.
No. Dobra, no na razie. Hej. Ale walą.
<laughs> No.
Ło. Patrz, patrz, Haniu, co tu się dzieje.
A Hania tu.
Patrz.
Jezu! Przecież to 20 minut, one zaraz wszystkie się zlecą.
2, 4, 6, 8. Pięknie, chodźcie. Patrz, 3 następne.
Ja.
Tam Hania za tobą jeszcze są trzy.
Spokojnie, Olek.
14, tam 14. Ale no. Dobrze, pięknie. O, następne. 14, 16. Ale dobrze. Dobrze, pięknie. O, następne. 14, Dobra, dawaj. Dobra, dobra. O. Patrz, patrz, Haniu, co się dzieje, patrz.
Kupiliśmy. No bo nie było innej.
Nie było tej miele, coś tam, coś tam.
Mojsia, daj kawkę, zobacz, jak atakują.
Co?
Daj kawkę.
Nie słyszę.
Kawę proszę mi daj.
No masz tutaj.
Daj no.
Tutaj Hania jeszcze z prawej i tam
Patrz, tu.
Widzę, widzę.
na górze dwa.
12 tysięcy osób będzie słuchać o kaszance. <laughs>
No to co?
Nie, śmieję się.
Puść to. O, patrz, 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 patrz. Ale walą, ty.
Nie, no niesamowite.
O.
Tak ty ci dałam, Hania, mleka.
Dziękuję bardzo.
Patrz, kawę, patrz, patrz.
Siadaj, mały, siadaj.
O, następne trzy.
O, widzę, widzę.
Tam masz jeszcze dwa.
A to u mnie teraz będzie 52.
Chodź, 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 chodź.
O, następne, następne.
Dałeś tryb samolot na swoim?
Tak.
Okay.
Patrz, następne.
Tutaj jeszcze za pleców ci jeden wyleciał.
Tak, tu.
Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź.
Ej. Ale my mamy troszeczkę,
Ale wy ma
My mamy dalej.
no, 5 kilometrów na bliżej.
taki jeden.
No dobra, to patrzymy. Tam trzy. Hania, tu.
To Hania za sąsiadem. Już teraz nad domem.
Wiem, Olek.
A, już siadają.
No chodźcie.
O, kolejne lecą.
Następne trzy.
O, i kolejne trzy.
I za tobą jeszcze jeden.
Usiadł, okej.
Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź.
Dwa, trzy.
Tu są następne.
Tam.
5. Chodź, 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 chodź.
I za plecami jeszcze masz.
Na dwa. Chodź, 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 chodź.
Chodź, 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 chodź.
Tam jeszcze jeden leci.
Tak.
Ale tam. Ty, a jakbyśmy spróbowali kiedyś na balkonie jakąś kamerę ustawić?
A kiedyś robiliśmy.
Próbowaliśmy.
Co?
Kiedyś robiliśmy, ale to tak nie widać dobrze z takiej odległości.
Robiliśmy tak, nie? Te?
No.
Tam masz jeszcze dwa. Pa, tutaj ci w czoło zaraz wleci. Jeszcze drugi.
Witam, Artur Zambrzycki. Dzisiaj mamy lot 325 km z miejscowości Seevetal, Niemcy. No, gołąbki nas zaskoczyły. Kurczę, Hania rozstawiała <laughs> swoje sprzęty, żeby nagrywać, a pierwszy siada syn Eliota, także super, jestem zadowolony. I za chwilę 13 czy 14 naraz. Także już jest 15, 16 minuta lotu, a my mamy już 90 gołębi ze 120, także Naloty były rewelacyjne, <laughs> także siadały grupami po 10, po 11, po 15 sztuk, także super, super. Jestem bardzo, bardzo zadowolony z lotu, bo mimo to, że ten wiatr taki południowo-zachodni, czyli spychał je na górę, to co prawda przyleciały z drugiej strony, ale skupienie niesamowite, także praca nasza chyba popłaca. Dzięki. Także ptaszyska już się cieszą sobą. Super. Super. Kurczę. O, ta samiczka jak przyleciała w szpicy, to będzie miała czwarty konkurs i to fajne, bo ma takie naprawdę super konkursy. Także gołąbki, gołąbki. O, a ten co tutaj sobie tak grucha, to synek Eliota i on siadł pierwszy przed tą grupą 13 czy 14 gołębi. Rewelacyjnie. Czwarty konkurs gołąbek będzie miał 100%. Także jako pierwszy z lotu siada syn Eliota, pełen syn Eliota, roczny gołąb. Matką tego gołębia, oczywiście ojcem może tak, to jest Eliot. Eliot to najlepszy gołąb świata, najlepszy gołąb na olimpiadzie w kategorii I, Tora DI. No i tutaj niespodziankę, znaczy może nie niespodziankę, bo gołąb, który ma trzy konkursy, syn Eliota, siada pierwszy i to wyprzedzając dobre pół minuty inne gołębie z tego gołębnika. Matką tego gołębia jest córka Tora i Wenus, czyli Wenus rewelacyjna lotniczka z hodowli Fuchs Wolf. Thor również rewelacyjny lotnik. Jako roczny, jako dwuletni gołąb zdobywa 1149 punktów, czyli to niesamowicie szybki gołąb. No i tu właśnie dziecko tej córki Tora i Wenus razy Eliot wyszedł bardzo podobny do Eliota, super gołąb, naprawdę super, super skrzydło. Ma taki biały marker tutaj.
Z drugiej strony też ma biały marker. No Iga, matka Eliota, jest białolotką, więc widać przechodzą. Także gołąb tak samo też się zachowuje jak Eliot. Przylatuje, cieszy się, biega po podłodze i też ma półkę na samym dole, tak jak Eliot miał. Także myślę, że będzie radość z tego gołębia. No jego siostra również dobrze, dobrze się sprawuje. Dwa gołębie w zeszłym sezonie przeznaczyłem do lotu. No póki co obydwa się utrzymują. Także dziecko Eliota siada u nas pierwsze, a czwarty na oddział. Dzięki. Drugi gołąb z lotu jest to roczniak, syn 1508, czyli wnuk 267 olimpijczyka Marcina Bochynka. No, matka 1508, rewelacyjna samica, która była lotowana w moim zespole Zambrzycki Team. W dwóch latach osiągnęła super, super konkursy, bo była trzecia, trzy razy czwarta, 25, 29, 33, 34, 50, 35, 37. Także naprawdę rewelacyjne szpicowe konkursy. Tak jak powiedziałem, córka olimpijczyka 267, no i samicy 350, super, super rozpłodowej samicy, która wywodzi się z gołębi Göttla, które Marcin Bochynek zadobył do swojej hodowli i zbudował swoją podstawę super gołębi. Ojcem tego gołębia jest również gołąb, który był lotowany na Zambrzycki Team. Gołąb od mojego przyjaciela Dietera Majera. Gołąb o numerze 703, który też całkiem nieźle sobie radził, aczkolwiek nie był tak dobry jak matka, ale jest bardzo dobrym rozpłodowcem, czyli 2 tygodnie temu z lotu 230 km pełen brat tego gołębia również zdobył drugi konkurs u nas w domu i drugi na oddział. W związku z tym no, rewelacja. Tutaj ten gołąbek był drugi, drugi się odbił, bo to 10 naraz czy 11 usiadło, także nawet 2 czy 3 o tym samym czasie się odbiły, ale według listy był drugi. I no, jak widać, krew tych gołębi jest rewelacyjna. Dziękuję. Jako trzecia siada również roczna samiczka, czyli te trzy pierwsze gołębie to były roczne gołębie. Roczna samiczka, która też w rodowodzie ma olimpijczyka 267, tylko jako prapradziadka. Także widać, że ta linia tych gołębi przekazuje nawet w następnych pokoleniach. A matką tego gołębia jest moja super samica 2281. Samica, która była lotowana, zresztą ojciec też 12007, który dwa lata z rzędu był w Katowicach na wystawie wystawiany w sporcie.
Matka 2280 to jest wnuczka super rozpłodowca starego Jelsena Woutersa 255, który już jak gdyby z racji wieku 2 lata temu mi nie płodził, w związku z tym postanowiłem, że wychowam sobie po jego wnuczce młodego do lotu, czy wnuczce, która rewelacyjnie też lata. Także to jest samiczka, której podebrałem jajko. Zawsze pozwalam gołębiom lotowym zjeść drugie jajka. I z tej pary podebrałem jajka, podłożyłem pod gołębie rozpłodowe. No i mamy tutaj samiczkę, no i udało się samiczka, która no, też szpicowo siada, ale bezpośrednio wywodzi się z gołębi lotowych, czyli z linii Blue Rose od Dittemeyera, ze starego Woutersa 255. No, naprawdę z samicy 2088 super siostry, super lotnika, jeżeli chodzi od strony matki. Od strony ojca mamy Kanibala, no i gołębie też z Dittemeyera oraz Olimpijczyk 267. To jest gołąb, który spośród tych 11, które odbiło się w jednym czasie, ale jest na liście jako trzecia. Super samiczka roczna, naprawdę mocne skrzydło, niesamowicie. Rewelacyjne. Także ten czwarty lot dla nas no, rewelacyjny, mimo to, że zaczynamy od czwartego gołębia. Zresztą nie spodziewaliśmy się czegoś innego, bo wiatr był południowo-zachodni, czyli gołębie były jak gdyby na północ troszeczkę przegonione. No i też tak było widać, te gołębie wracały, mimo to naprawdę nalot mieliśmy niesamowity, bo 90 albo 91 gołębi mamy w konkursie ze 125, to 125, tak? Czy 120? Nie,
120,
120,
120.
120 na ten lot.
120.
120 daliśmy na tym, no, ze 120 gołębi 90 w konkursie. W pierwszej setce 40 sztuk, także no, rewelacyjnie. Nalot, zresztą no tutaj Hania na pewno na filmie pokaże, nalot był no niesamowity. Pierwszego gołębia nie zdążyła, no nie przegapiliśmy, bo widzieliśmy, go nagrała stacjonarna kamera, także może z niej się uda pokazać, ale Hania nie zdążyła jeszcze go nagrać, bo go zobaczyliśmy na dachu, nie? Także był szybki lot, także nie spodziewaliśmy się. No, także bardzo, bardzo jesteśmy zadowoleni, no i nie będziemy odpuszczać. Na następny lot będziemy starać się, żeby też nasze gołębie pokazały klasę. Dzięki, pozdrawiam, dobry lot.